Sponsorem programu był właściciel marki Kubuś, producent wody źródlanej Water.
Nie, nie było to łatwe.
Z medialnego szumu wyławiamy tylko najważniejsze wiadomości. Dzięki nam nie utoniesz w morzu informacji.
Ekspres sześć razy dziennie w T T V. To naprawdę jest wystrzałowy program.
To przysypia na służbie.
Ale cyrk!
Pańcy jedne!
Jest internet. I jest zabawa.
Wystraszyłeś się? Co?
Ale masywnie.
To jest za grube.
Na to bym nie wpadła, naprawdę.
Vlogbox w necie dziś o dwudziestej drugiej w T T V. Zamiana będzie dla nich szokiem.
Cześć, Przemek jestem.
Coś tu jest nie tak.
Kto rządzi w związku? Ja. Dla mnie jest niepojęte.
Myślę, że się pomodlę o nawrócenie.
Dżentelmeni i wieśniacy w piątek o dwudziestej drugiej w T T V.